Sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Bruk. Jest to firma, która wypuściła edycję limitowaną niesamowitej wody toaletowej wprost dla dżentelmenów. Ona jest inspirowana przede wszystkim eleganckim aromatem takich suszonych liści. Posiada zapach z głęboką, taką ciepłą nutą przypominającą tytoń i wanilię. Oczywiście ten produkt nie zawiera ani tytoniu, ani nikotyny. Telefon do firmy Bruk jest pięćset siedemdziesiąt osiemset czternaście zero siedemdziesiąt sześć. Jakby ktoś był zainteresowany, zachęcam, żeby wejść również na stronę internetową brokshop kropka p l. No i tam w zakładce upominki wiele ciekawych rzeczy znajdziecie. Jakbym krótko miał opisać te perfumy, bo ich używam i je zawsze reklamuję i promuję, no to wiecie, jak stara biblioteka, jak taki skórzany fotel, jak ciepło wieczoru przy kominku. Tak wyglądają te perfumy. Mają nutkę suszonego liścia tytoniu i wanilii, która otula takim spokojem, przywołując czasy, kiedy elegancja była po prostu sztuką. Są to perfumy albo woda toaletowa, bym powiedział inaczej, dla prawdziwych dżentelmenów, dla mężczyzn, którzy pamiętają, że styl to coś więcej niż tylko ubiór. Jeżeli miałbym w jednym zdaniu podsumować te perfumy, żeby pokazać, czym one są albo jakie one są, to powiem bardzo prosto. Bruk, zapach, który zostaje, gdy milkną słowa. Witam ponownie na naszych spotkaniach historycznych. Chodzi mi głównie o historię Polski, o tajemnice historii Polski, tajemnice królów, władców, którzy nami rządzili, panowali. I dzisiaj chciałbym poruszyć temat właśnie tajemniczej śmierci Kazimierza Wielkiego. Czy był to upadek z konia, czy może był to jakiś zamach, no bo oficjalna wersja, wiecie, mówi jasno, że Kazimierz Wielki zmarł wskutek komplikacji po upadku z konia w listopadzie tysiąc trzysta siedemdziesiątego roku. Jednak, e, powiem szczerze, już jego współcześni mieli wątpliwości, a im bardziej przyglądamy się faktom tego zdarzenia, tym więcej rodzi się pytań. No ale zanim przejdziemy do konkretów, do treści <clears throat> i do pewnych podejrzeń, zachęcam, żeby już na początku zalajkować nasze dzisiejsze spotkanie, żebyście potem nie zapomnieli, potem można skomentować, to też jest ważne. I rozsyłajcie po znajomych nasze spotkania z historią, albo na forach historycznych, czy na Facebooku, czy na Twitterze. Umieszczajcie, im nas więcej, tym więcej koncepcji co do tego, a może znacie jeszcze też inne ciekawostki i koncepcje <clears throat> z zakresu, wiecie, historii tej śmierci, tajemniczej śmierci zresztą Kazimierza Wielkiego. Zachęcam również do tego, żeby wspierać kanał. Można włączyć się do grona wspierających, a można po prostu jednorazowo wysłać jakikolwiek przelew na rozwój kanału z dopiskiem darowizna.
Numer konta znajduje się oczywiście pod naszym spotkaniem. A więc przejdźmy sobie do tych podejrzanych okoliczności śmierci. No czy faktycznie był to upadek z konia? No bo król, który całe życie polował, całe życie jeździł konno, praktycznie od dziecka, był sprawny, ostrożny, doświadczony. No i nagle miałby spaść jako pierwszy taki lepszy żółtodziób, tak? No to jest taka pierwsza rysa na tej oficjalnej narracji. Drugą są zresztą dziwne, szybkie takie komplikacje zdrowotne, które jakoś tak nie pasują do zwykłego urazu. No bo kronikarze piszą coś takiego, że jak król upadł z konia, to szybko postępowała gorączka, było osłabienie, były problemy z układem pokarmowym, no i pogarszał się też stan świadomości. I to bardziej wygląda na jakieś, bym powiedział, zatrucie niż na typowy uraz po upadku z konia. Pytanie, kto by tak naprawdę mógł najbardziej zyskać na śmierci Kazimierza Wielkiego. <clears throat> Powiem wam tak, odpowiedź jest prosta jak nigdy, no bo przede wszystkim Andegaweni, przede wszystkim Ludwik Węgierski, który był w testamencie tak na marginesie, no i przede wszystkim Elżbieta Łokietkówna. Kazimierz nie miał legalnego syna, więc tron po nim miał przejąć Ludwik. Natomiast żywy Kazimierz mógł oczywiście zmienić testament, mógł uznać któregoś z nieślubnych synów, mógł przywrócić kogoś z Piastów, albo mógł doprowadzić do jakiegoś konfliktu o sukcesję, a martwy Kazimierz, no to po prostu był spokój dla dynastii, dla dynastii Andegawenów. I to jest jedna wielka, jeden wielki pewnik. Czy to przypadek, że król zmarł, gdy wszystkie warunki sukcesji węgierskiej były już ustalone? No, tutaj bym dyskutował, tutaj bym dyskutował. Bo król reformator, a takim niewątpliwie był Kazimierz Wielki, zawsze rodził wrogów. Kazimierz odbierał majątki możnym, przekazywał je koronie, wprowadził kodeksy prawne ograniczające samowolę, osłabiał potęgę kościoła w Polsce, no i blokował interesy gospodarcze niektórych rodów. W ogóle miał dosyć, jak tak sobie pogrzebiemy w historii, to dosyć ostre konflikty z panami małopolskimi, z panami wielkopolskimi, też z królową matką Elżbietą, no i też przede wszystkim z biskupem Bodzentyną. Tak, to też jest ważne. Czy któryś z tych stronnictw mógł wykorzystać ten wypadek jako przykrywkę? No, tu już zostawiam wam to pod rozwagę. Tak na marginesie też pamiętajmy o tym, że Kazimierz Wielki miał dosyć burzliwe życie prywatne, no bo miał cztery małżeństwa, <clears throat> miał też nielegalne małżeństwa, miał też liczne konkubiny, miał nieślubne dzieci, które też mogły sobie gdzieś tam rościć prawo do tronu. No i nie wszystkim na dworze podobało się, że król w wieku, nazwijmy to delikatnie sześćdziesiąt plus, nagle planuje kolejne małżeństwo, które Mogłoby się narodzić, <clears throat> zakończyć narodzinami syna, a to byłby koniec w ogóle planów Andegawenów. No i tutaj pytanie, czy taki wypadek mógłby ten problem rozwiązać. Powiem wam tak, najbardziej taki spiskowy wariant, jaki się pojawia, no to należało po prostu upozorkontować wypadek. No i wyobraźmy sobie taki scenariusz, w którym, o którym już szeptano praktycznie w czternastym wieku, no, że król jedzie na polowanie, jest otoczony zaufanymi dworzanami, no i nagle koń wykonuje gwałtowny ruch, król spada. No teraz pytanie, czy spadł on sam, tak? No bo mm, istnieje kilka takich wariantów, o których zresztą późniejsi kronikarze czy historycy pisali. Na przykład można było celowo spłoszyć konia, na przykład jakiś tam, nie wiem, nagły wystrzał, błysk, ostre narzędzie, gdzieś tam wbite w bok zwierzęcia, tak? Mogła nastąpić siła zewnętrzna, no bo można było króla pchnąć pod pretekstem ratowania jego równowagi. Można było też konia podmienić na jakieś zwierzę niedoświadczone albo zwierzę rozdrażnione. No czy też w końcu król mógłby być wcześniej otruty, a upadek to byłoby tylko tak naprawdę um, alibi. Powiem wam, że ten ostatni um, przypadek albo teoria o otruciu króla dla mnie jest jakoś tak szczególnie e, ciekawa. Dlaczego w ogóle ta historia tego upadku byłaby idealną przykrywką? Dlaczego? No z prostych przyczyn. No bo pozwalałoby odsunąć podejrzenie od dworu, nie wszczynano by śledztwa, uniknięto by skandalu, czy ukryto by jakieś tam ewentualne objawy zatrucia, tam gorączkę, delirium. No i w czternastym wieku praktycznie nikt nie badał ciał pod kątem trucizn. No jeśli chciano wyeliminować króla, no to byłaby to idealna metoda. Natomiast wiecie, jak pogrzebiemy sobie w kronikach, no to ślady w źródłach wskazują na możliwość zamachu. No i kronikarz Janko z Czarnkowa, który tak na marginesie był dosyć niechętny Andegawenom, on sugerował, że okolice śmierci króla były dosyć, dosyć, powiedzmy to, podejrzane. No i te informacje o gwałtownym pogorszeniu się stanu zdrowia nie pasują jakoś do zwykłego złamania nogi, a te relacje o tajemniczym osłabieniu opisują bardziej objawy takie, jakie pojawiają się przy arszeniku albo przy jakimś tam związku rtęci. W ogóle zdumiewająco szybka była sukcesja Ludwika Węgierskiego, gdzie możni praktycznie nie protestowali i dworzanie obecni przy wypadku jakoś, nie wiem, znikają z tych zapisów albo milczą. Powiem tak, to nie są żadne dowody, ale są to bardzo intrygujące, przynajmniej dla mnie intrygujące sygnały.
Ale wiecie, jaka jest tak naprawdę najbardziej prawdopodobna wersja spiskowa? No, że Kazimierza Wielkiego nie zabito mieczem, tylko po prostu decyzją polityczną. Ktoś po prostu uznał, że jego śmierć stabilizuje sytuację, daje tron Ludwikowi, kończy ryzyko narodzin legendarnego syna Piasta, no i rozwiązuje konflikt z możnymi, więc ten upadek byłby idealnym scenariuszem, nie byłoby winnych, nie byłoby śledztwa, nie byłoby hałasu. Um, A jakie byłoby tak naprawdę najbardziej prawdopodobne to zwykłe wyjaśnienie śmierci króla? No to byłaby taka mieszanka, no nie? No bo mógł nastąpić ciężki uraz, nie wiem, złamanie nogi i tutaj mogłoby nastąpić jakieś zakażenie. Metody leczenia wówczas były dosyć, powiedzmy sobie szczerze, prymitywne, była, mogła być infekcja krwi, a poza tym król też nie był młodzieniaszkiem. No ale to wszystko, powiem wam, nie tłumaczy tych wszystkich niespójności. Powiem wam szczerze, że ta śmierć Kazimierza Wielkiego daje aż za dużo powodów, żeby wątpić w tą oficjalną wersję, bo im więcej faktów zestawimy, no tym bardziej jego zgon wygląda nie na wypadek, ale jak na zgrabnie rozegraną polityczną operację pod przykrywką takiego naturalnego, naturalnego zdarzenia. Um, powiem wam coś takiego. Zróbmy, popuśćmy wodze fantazji i zróbmy taką sobie ultraspiskową wersję śmierci Kazimierza, bo co jeśli całe państwo zostało przejęte poprzez jakąś taką mistrzowsko przygotowaną operację? Wyobraźmy sobie, że za śmiercią króla stała prawdziwa taka ciemna elita czternastego wieku. To był taki wąski krąg możnych, duchownych, no i też agentów, agentów Andegawenów. Nie przypadek, nie pech, no i nie słaby koń, ale po prostu operacja polityczna, która była przygotowywana, e, przygotowywana miesiącami. Tak więc zdrada, w moim zdaniem, zaczęła się dużo wcześniej niż myślimy, no bo Kazimierz miał wrogów w trzech potężnych środowiskach. No i ich interesy zbiegały się w takim, bym powiedział, jednym punkcie, że król miał odejść wcześniej niż po prostu planował. Weźmy sobie frakcję kościelną, czyli ludzi biskupa Bodzanty. No to Kazimierz blokował przywileje dla duchowieństwa, ograniczał wpływy biskupów, wprowadzał świeckie sądy i kodeksy, no i dla kościoła oznaczało to realną utratę wpływów. Weźmy sobie też stronnictwo małopolskie, czyli to rycerstwo, które sprzyjało Andegawenom. No ci ludzie już za życia króla pracowali nad przekazaniem tronu Ludwikowi. Jaka była przeszkoda tego? No Kazimierz, który <laughs> tak na marginesie planował kolejne małżeństwo, a co z tego by wynikło? No czort jeden wie. Mógł się urodzić potencjalny syn, a to by było już no, wtedy plany Andegawenów wzięłyby w łeb. No i trzecia taka frakcja to byłby dwór Matki Królowej, czyli Elżbiety Łokietkówny.
To była matka Ludwika, tak, to tam powstawały takie najtwardsze plany, bo Elżbieta była znana z chłodnej kalkulacji, no i jej ludzie stanowili w Polsce, bym powiedział, całą siatkę, począwszy od dworzan, a skończywszy na, wiecie, na spowiednikach. Więc to morderstwo miało po prostu wyglądać jak wypadek. No i według tej wersji śmierć została zorganizowana tak, jak działały wówczas, tak byśmy to powiedzieli, tajne bractwa Europy, czyli cicho, elegancko, bez śladów, z udziałem ludzi, którzy będą milczeli aż do grobowej deski. W pierwszej fazie należało subtelnie osłabić zdrowie króla. No, źródła wspominają, że król w ostatnich miesiącach tracił energię, miał poważne problemy trawienne, no i bywał słaby duchem. To jest taka, bym powiedział, klasyka średniowiecznego mikrotrucia, bo truciznę podawano powoli. Trucizna nie zabijała od razu, pogarszał się refleks, no i wpływano na jasność, bym powiedział, myślenia. Potem mamy fazę drugą, czyli należało przygotować miejsce wypadku. Zorganizowano polowanie, gdzieś tam z dala od publiczności, z grupą wyłącznie zaufanych ludzi, czyli co to znaczy zaufanych ludzi? Dokładnie tych, którzy nie będą potem nic gadali i będą milczeli aż do grobowej deski. Do tego dajemy jeszcze konia króla. Według jednej relacji w ogóle kronikarskiej to ten koń był dziwnie nerwowy, tak go określono. No i w spiskowej wersji mm, koń nie był przypadkowy. Pytanie, czy on został wcześniej nakuty gdzieś tam ostrogą do krwi, czy był nastraszony, czy był drażniony, a może był jakiś celowo podmieniony koń, tak? No i w końcu mamy fazę trzecią, czyli ten moment, w którym król spada. Tak naprawdę to nikt nie mógł widzieć dokładnie, co się stało. Nie było jakichś świadków niezależnych. Jedynie dworzanie, ci sami, którzy oczywiście po śmierci króla otrzymywali majątki, otrzymywali ziemię, otrzymywali przywileje. No i według najbardziej mrocznej teorii król został celowo pchnięty i mógł zostać ogłuszony, a koń został tylko wykorzystany jako tak naprawdę zasłona. Co jest tak naprawdę najciemniejszym elementem tej historii? Wydaje mi się, że trucizna po tym upadku, bo upadek wcale nie musiał króla zabić. Dlaczego? Wiemy z kronik, że trwała gorączka, trwało majaczenie, no i była szybka śmierć. No i właśnie, kiedy tak się dzieje?
Tak się dzieje, kiedy ofierze poda się arszenik, albo jakiś sublimat rtęci, albo jakąś truciznę e, roślinną, przykładowo szczególnie jak się poda tojad, prawda? To jest taka roślinna trucizna. W czternastym wieku zabicie kogoś trucizną po wypadku było naprawdę metodą idealną. Dlaczego? Bo medycyna była bezradna, bo objawy przepisywano infekcji, a poza tym tak naprawdę nikt nie badał ciał w czternastym wieku. Jeśli król po upadku był przytomny, można mu było podać, nazwijmy to w cudzysłowie, lekarstwo, które by go tak naprawdę dobiło. No pytanie, co z ciałem? Dlaczego w ogóle nie ma śladów? No bo po śmierci króla ciało było obmywane, namaszczane olejami, ubierane w kilka warstw, w kilka szat, pachnidłami neutralizowano te wszystkie zapachy rozkładu, więc trucizny w większości są niewykrywalne po kilku dniach, zwłaszcza w średniowieczu. Do tego jeszcze e, ciało nigdy nie było otwierane ani badane, a pochówek odbył się bardzo szybko. Jakby wiecie co, jakby komuś bardzo zależało, aby zbyt dokładnie tego ciała nie oglądać. No i właśnie, to już powiedziałem, kto zyskał na śmierci króla. Tak samo jak na konklawę, chcemy wiedzieć, kto głosował na papieża, pomimo faktu, że niby konklawe jest tajne, nie? No to popatrzmy, kto po wyborze na papieża danego osobnika od, najwięcej uzyska nagrody. To najczęściej tak się zgadza. Ten, który najwięcej uzyska, ten głosował na niego. I więc kto zyskał na śmierci króla? Bo nie było zamachu bez beneficjenta. Nie ma w ogóle tak naprawdę, wiecie, zamachu bez beneficjenta, bym powiedział, a tych beneficjentów byłoby zaskakująco dużo. Przede wszystkim Ludwik Węgierski, który natychmiast wchodzi na tron bez walki. Elżbieta Łokietkówna, która de facto przejmuje kontrolę nad Polską. Czy małopolskie rody, które otrzymują ogromne przywileje. Czy w końcu biskupi i ich wpływy rosną jak nigdy praktycznie od czasów Bolesława Śmiałego. Więc dworzanie obecni przy wypadku nagle dziwnym trafem odnoszą korzyści i awansy. Wiecie, to jest za dużo przypadków, żeby w ogóle w te przypadki wierzyć. No dobrze. Tak zginął, nazwijmy to Kazimierz trzeci Wielki, ale teraz jeżeli powiemy sobie, że Kazimierz Wielki został zabity przez koalicję możnych duchowieństwa i agentów Andegawenów, a wypadek był taką perfekcyjną przykrywką, dzięki której Polska została przejęta bez jednego miecza, no to można by sobie tą śmierć porównać do innych, równie tajemniczych śmierci polskich królów, no bo wiecie, polska historia jest pełna, bym powiedział, wypadków, które dziwnym trafem zdarzały się wtedy, kiedy komuś były one za bardzo na rękę. No weźmy sobie Bolesława Chrobrego, który umiera bezpośrednio tuż po koronacji, tak? No oficjalnie on zmarł ze starości. No ale w tle mamy konflikt z możnymi, radykalną politykę wobec kościoła, no i szybką śmierć jego syna Bezpryma, który przejął władzę, też jest dosyć podejrzana. Nawet współcześni mówili wówczas o otruciu. Albo weźmy sobie mm, śmierć Bolesława Śmiałego z tysiąc siedemdziesiątego dziewiątego roku, król, który nie popełnił samobójstwa. No w ogóle historia mówi, że on uciekł i gdzieś tam zmarł na wygnaniu. No ale w tle mamy przecież zamach stanu możnych, zdradę palatyna Sieciecha, nagłą ucieczkę króla, no i brak wiarygodnych źródeł o jego śmierci. Inne teorie są też takie, że on w ogóle został gdzieś tam zamordowany w klasztorze, nie? Już mówiłem na kanale o śmierci Przemysła drugiego w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym szóstym roku, który gdzieś tam niby zginął w napadzie zbójców, a przecież tak naprawdę to była polityczna egzekucja, no bo dzisiaj wszyscy mówią o udziale margrabiów brandenburskich, o udziale rodu Nałęczów, czy o podejrzeniach zachowaniu rodu Zarębów. Być może to był w ogóle zamach, a nie napad. Czy w końcu weźmy sobie tajemniczą śmierć Władysława Warneńczyka z tysiąc czterysta czterdziestego czwartego roku, który zginął w bitwie? Pytanie, czy on faktycznie w bitwie zginął, może przeżył, może został porwany, może zmarł później jako jeniec. Istnieją w ogóle relacje, że jego głowa w ogóle nie pasowała do opisu króla, czyli że to mogła być fałszywa głowa gdzieś tam wysłana dla nagrody. No ale weźmy sobie też śmierć Zygmunta pierwszego Starego z tysiąc pięćset czterdziestego ósmego roku. Mamy gwałtowny zgon. Kiedy? Kiedy on był skonfliktowany z synem, tak? Podobno on umarł ze starości, tylko wiecie, jakoś on umarł ze starości, ale po potężnym sporze o władzę. No i ciało nie było badane jego również. Stan jego zdrowia gwałtownie pogorszył się po jakiejś tam konkretnej uczcie, a teorie o powolnym otruciu przecież istnieją praktycznie do dziś. Weźmy sobie też pod uwagę tajemniczą śmierć Stefana Batorego z tysiąc pięćset osiemdziesiątego szóstego roku. To jest w ogóle jeden z najbardziej podejrzanych zgonów. Niby oficjalnie był to udar, ale on miał ostre bóle żołądka, miał krwawienia, miał narośl na ciele, która nagle się pojawiła. No i nagle pojawił się też lekarz alchemik Simon, Simoni, który był podejrzewany zresztą o trucicielstwo. No to jest klasyka średniowiecznego otrucia rtęcią, powiem wam szczerze. No albo weźmy sobie śmierć Jana trzeciego Sobieskiego z tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, gdzie w ogóle rodzina czekała na jego śmierć, no bo jego żona Maria Kazimiera nie ukrywała <laughs> przed nim nawet, że chciałaby sukcesji dla jego synów. No i król zmarł w czasie, gdy planował powrót do aktywnej polityki, miał coraz więcej wrogów na dworze. W ogóle część tych opisów w kronikach o Janie trzecim Sobieskim też wskazuje na zatrucie. No czy weźmy sobie naszego niby ostatniego króla Stasia, Stanisława Augusta Poniatowskiego.
I tą tajemnicę jego, tajemniczą jego śmierć w Petersburgu, tak? Bo niby on zmarł na udar, no ale były przecież naciski Katarzyny drugiej, była izolacja króla, była nagła śmierć, był brak dostępu Polaków do ciała. W ogóle były to dosyć podejrzane okoliczności w Rosji. <laughs> Późniejsze w ogóle teorie mówią wprost o takiej carskiej operacji, tak to nazwijmy. Jeżeli sobie te wszystkie śmierci, dziwne śmierci polskich królów weźmiemy na warsztat, no to śmierć Kazimierza Wielkiego doskonale wpisuje się w taki wielowiekowy wzór, że ta śmierć następuje, gdy król staje się niewygodny, albo gdy grozi jakąś zmianą układów, albo gdy za dużo reformuje, albo planuje w ogóle dziedzica, no to jakoś dziwnym trafem nagle umiera. I on umiera zwykle na coś naturalnego, tak? Więc powiedzmy sobie szczerze, że Kazimierz Wielki był jednym z najgroźniejszych dla możnych reformatorów i on zginął, powiedzmy sobie szczerze, w najdogodniejszym dla nich momencie. A jaka jest wasze zdanie? Ciekaw jestem waszych opinii, waszych komentarzy. Wrzućcie tutaj, co na ten temat myślicie. Również, tak jak mówię, rozsyłajcie po forach internetowych, po grupach dyskusyjnych, być może historycznych. Macie do takich dostęp gdzieś na Facebooku, gdzieś na Twitterze, jeżeli się interesujecie historią, no żeby nasze rozmowy historyczne dotarły do jak największej liczby, liczby osób. Pozdrawiam serdecznie i do następnego razu. Oczywiście lajkujcie i jak najbardziej komentujcie. Pozdrawiam, trzymajcie się.